A dzisiaj witam Was wszystkich na kanale Orły ze Złomowiska. Dzisiaj mamy taki kadr, orły na wyjeździe. Pokażę Wam tutaj, jesteśmy w miejscowości Chotyłów, w agroturystyce Kubiki. Przyjechaliśmy tutaj na zlot kamperów.
Paweł, chodź tutaj nakręć. Dawaj tutaj do nas, chodź.
Co ty tam masz?
Chodź tutaj, chodź.
Ja tu chcę coś fajnego pokazać, a co ty chcesz?
Fajnego, fajnego, jak...
Co ty masz?
No jak agroturystyka, to jest zwierzaki egzotyczne, zobacz.
Słuchajcie, bez operatora jest nam dzisiaj ciężko, ale co ty tutaj znalazłeś?
No zobacz, no nie widzisz.
Ty, kumpla!
No kumpel, no przecież.
Ty, a to nie jest ten twój kumpel, co kiedyś na nim jeździłeś?
To jest właśnie ten.
<laughs> On jeszcze się na ciebie nie obraził?
No gdzie, jak ja mu zobacz, cały czas chleb daję, proszę ciebie, to on mnie lubi.
Zapamiętał ciebie, co?
No, ja go mogę za uszy targać, bracie, a on... Chodź, kurczybyku.
Tak, on... Ty, ja widzę, jak on na ciebie patrzy.
Chodź. Patrzy, nie, no ja go...
Czekaj. O, witamy tutaj na
No.
Witamy, witamy.
naszym kanale.
Tam te tarpany stoją.
No. Tarpany?
Tarpany.
Chcę nie tarpany.
No. No.
No, fajne.
No dobra.
O! Kogut oznajmi, że jest rano.
Kogut pieje, proszę ciebie, wiesz. A tam i papuszki są, zobacz, tam weź pokaż ładnie.
<laughs> Gdzie?
Wyżej tam widzisz, zobacz, tak fruwają w klatce, wysoko.
O, kogucik se pieje. Piękna miejscowość.
Widziałeś?
Tu mamy taki domeczek. Sobie odpoczywamy.
Dobra, Paweł.
Dobra, dobra, chłopaki, ale powiedzcie tutaj widzom, po co my tu dzisiaj przyjechaliśmy. Znaczy nawet ty już przyjechałeś 2 dni temu, Ghost dzisiaj w nocy, a ja wczoraj. Po co?
No przecież jak wiadomo, oznajmialiśmy wszem i obec, że są klasyki na kubiki.
Zloty. No, właśnie o to chodzi.
No to przecież my żeśmy głównie przyjechali po to, ale przy okazji przyjechaliśmy przecież wypocząć, no nie?
I na ośle pojeździć.
Przyjemne z pożytecznym.
No osioł to cię dobrze pamięta.
Dobra, dobra.
A go, zobacz,
Dobra, to zapraszamy do oglądania. Później będziemy
o,
Tak jest.
wrzucać tutaj filmik z tego rajdu klasykami.
zobacz, budzik. <laughs>
Do zobaczenia później.
No, a będzie co popatrzeć na co będzie. Mówię wam.
No i tu jesteśmy na tych kubikach. Właśnie idziemy na miejsce spotkania. Jak to, Zbyszek, jest? Tych klasyków, tak?
Klasyki na kubiki.
Tak jest.
Klasyki na kubiki. O.
Dokładnie, klasyki PRL-owskie na kubiki, o.
Ten operator nie pojechał z nami.
Bo to stare samochody.
Ty.
O, damy radę bez operatora, ty.
No, ale pozdrawiamy operatora, tak?
No.
O, właśnie.
<laughs> No.
Odpoczywaj tam.
Trochę trzepie, ale
Dobra, damy radę.
Ale
przewrócę. Zobacz, jakie tu jest pięknie, co?
No.
no bardzo ładnie.
Tu łódeczką sobie płyną.
Mówiłem wam, przyjedźcie tak jak ja. Wcześniej. To nie jest żaden czasu nie miał. Nie trzeba niektóre obowiązki odłożyć, a przyjemności są bardzo ważne w życiu, więc...
Szczególnie, że długi weekend, co nie?
O właśnie, długi weekend.
Z tym, Zbychu, się z tobą zgadzam w 100%.
Także... O, widzisz kierownik.
Nie ma co odkładać,
Tak jest.
Tak jest.
bo odkładanie to jest, wiesz.
Jak to sama piosenka mówi. Nie ma co odwlekać, szkoda czas ucieka, trzeba zrobić pierwszy ten krok.
Tu zobaczcie, tu jest altaneczka.
I wskoczyć do wody na...
O, i tu mamy taki mostek.
Przejście, altaneczka. Tam mamy plażę i stamtąd właśnie ruszają kampery. A tutaj można też łódeczką popływać.
Można i...
O, i tutaj są takie przejażdżki, nie bryczką, <laughs> chciałem powiedzieć bryczką, a tutaj...
O właśnie, o, witamy.
O, tu właściciel sobie pomyka.
O, wozi ma naszego fana.
Ty, jakiegoś fana ma naszego. <laughs> Orły.
Ale ja tutaj widzę jedną rzecz, że my to bardzo nie jesteśmy godni tutaj, żeby nas wozili, tylko fan. Kurde, Olek, zobaczysz później.
No.
Zobaczysz później, my ci damy.
Dobra, chłopaki, idziemy dalej i nie ma czasu, bo czekają na nas.
Idziemy, nie ma czasu, bo godzina
Tu takie paleniska i tu następny domek. Tu można sobie u pana Andrzeja na kubikach wynająć takie miejsce fajne. Tak te domki wyglądają z takimi ładnymi stawami. O, i tutaj spotkaliśmy kolegę, idzie z nami.
Dzień dobry.
Cześć.
12 wyjazd, to możecie...
No i tutaj przeszliśmy z drugiej strony właśnie i tutaj mamy już klasyki na kubiki już czekają.
Jest plaża.
Ten to chyba Zbycha pojazd jest. O i tutaj takie dwa domki jeszcze tutaj właściciel buduje, żeby wynająć.
Ja jak wsiądę do niego, to mnie wcale nie widać.
A. Co, Zbychu?
US Army. Ale kampery stoją cały czas.
No. Tu spotkaliśmy młodego fana. Jak masz na imię?
Gracjan.
Gracjan.
Cześć, Gracjan.
Idzie tutaj z nami. Chłopak kolekcjonuje naszywki różnych służb. Bardzo fajne, pozytywne. Więc o tu już się zbliżamy do kamperów. Tutaj później troszeczkę dogramy, co my tutaj wyprawiamy. O. A tutaj mamy kolegę
Mamy. Wyprawa Omaniak. Dzień dobry.
Wyprawomaniak.
Cześć, witajcie.
Witamy, cześć.
Hej.
Witamy, uszanowanie.
Cześć.
Cześć, witam, szanowanie.
Zbyszek.
Cześć, cześć, cześć.
Dobry.
Rozumiem, że kampera
Dzień dobry.
Brzydko nie przywitać się tutaj z koleżanką Magdą.
kupiliście.
Cześć Magda.
Nie wiem, czy możemy.
Magda też podróżuje.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie wiem, czy możemy, bo tacy nieodważni bardzo jesteśmy.
I zaraz wspólnie ruszamy.
Ruszamy na rajd.
Ruszamy?
Co tam będzie na tym rajdzie? Powiedz nam.
Nie wiem.
Aha.
Wiem, że załatwiłem sobie najfajniejszego kierowcę, mistrza Polski rajdów turystycznych, więc pojadę, będziemy nagrywać.
Proszę bardzo. No to kochanie, no to my też byśmy tak chcieli, no nie rajdowca sobie wynająć, kurczę. A gdzie?
To dla was też kierowca czeka, wiesz?
Jest?
Tak.
Ha, no to jak jest, no to jest malina, no to ja to właśnie chodzi, też byśmy chcieli.
Dobra, i tu już się powoli zbliżamy do rajdu.
Dobra.
No i tutaj się budzi wszystko do rzeczywistości.
Nasze motory stoją, te 18 sztuk, także można nagrać.
A tam motory, golfy. Co nie zezłomowali, dają na rajd. Ale i tak na pewno to wszystko trafi w paczkę.
Paczkę.
Paczkę na pewno trafi.
Tutaj czeka nasze auto. Tutaj organizator nam zapewnił. A wszystko, co nie dojedzie i nie trafi, to wam pokażę, gdzie tutaj zrobię taką małą reklamę, gdzie to trafi. O! Autokasacja Chotyłów. Tutaj na pewno to trafi. Do nas trochę za daleko, ale jak będziecie gdzieś w Warszawie, to do nas, a tutaj to do Chotyłowa wszystko. O!
O!
Jest i tutaj nasz kolega, co przyjechał tutaj za nami.
Cześć, cześć.
Cześć Pawełku. Cześć, cześć.
Cześć, cześć. Też klasykiem?
Pokażę jeszcze.
Też klasykiem przyjechałeś?
Pokażę nasze auto nam przygotował na rajd. Bardzo fajne. Super auto. I kończymy dzisiejszy rajd. Ale było fajnie. Objechaliśmy tutaj dużo, dużo okolicznych miejscowości. Zwiedziliśmy fajne rzeczy.
Jest okej.
Jak było na rajdzie?
Było na rajdzie, było luks, malina, żeśmy zwiedzili, zobaczyli trochę.
No, sporo, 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 powiem szczerze, także...
No, nie chciałeś z nami jechać, my żeśmy pojechali obydwa, ty miałeś inne towarzystwo, więc...
No ja jechałem swoim, o, ja jechałem tym, ty wyjechaliście tamtym, no dlaczego tak?
Ty pierwszy wystartowałeś, to nie...
Ale było bardzo fajnie.
Także... Zarobiliście.
Zobaczcie, tutaj pokażemy jeszcze tego zobaczcie, żukiem takim też.
O, Żuczek.
Tam Mercedesem, motocyklami.
Tam jeszcze trochę jest.
Tu się zaczyna, impreza się zaczyna.
Jeszcze, imprezka.
Już muzyczka zaczyna przygrywać.
Właśnie.
Milicja stoi, wszystko stoi.
Dzionek zaliczony, udany.
No, tutaj mamy.
Wszystko jest na swoim miejscu.
To czyli, poczekaj, klasyki na kubiki, fajny, fajny rajd, udało się.
Stłuczek nie było, kierowca się.
Dziękujemy.
Udało się, dziękujemy za zaproszenie. Może ktoś inny nas chce zaprosić, to też jesteśmy w stanie przyjechać.
Tak jest.
Właśnie.
Tutaj się przed chwilą ze strażakami też bawiliśmy na samym wjeździe.
A jeszcze tańczą.
Chodźcie. O, Zbychu.
Paweł, poczekaj chwilę, jeszcze poczekaj.
Na co jeszcze?
Dobra.
Zaraz, zaraz, zaraz będzie sprawa do załatwienia jeszcze.
No to dawaj raz dwa, jak masz do załatwienia.
No, znowu coraz więcej ludzi się też schodzi tutaj na imprezkę. Kogo ten Zbyszek prowadzi?
O.
No jak kogo prowadzę?
O, kogo Zbychu prowadzi do nas?
No nie znam. No jak to nie wiesz, kogo, no gospodarz.
Chłopaki, bardzo miło mi było was tu gościć.
No, nam też dziękuję.
Zapraszam was, kiedy byście tylko chcieli przyjechać. Nie mówię, że za rok, bo za rok będzie następna trzecie spotkanie klasyków na Kubikach.
Ale jeszcze mamy wakacje.
Ale kiedy byście chcieli, zawsze jesteście mili widziani. Dziękuję, że przybyliście.
Dzięki za zaproszenie. Dziękujemy bardzo.
Cześć,
Ja się tutaj przyłączę.
Zadowoleni.
Siema Pawełek.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Dziękuję.
Jeszcze się ta impreza nie kończy, ale już z imprezy nie będziemy nagrywać filmu, <laughs> ale naprawdę wszystkim, wszystkim polecamy. Możecie tu przyjechać też na łódkę, połowić rybkę, co chcecie. Andrzej jest bardzo miły i jego cała rodzinka.
Pamiętajcie, impreza jest super, miejsce jest super i gospodarz jest super i zabawa jest super i wszystko, wszystko, wszystko jest super.
I super towarzystwo, chłopaki. I orły ze złomowiska też są super.
Haha,
Dobra,
Bywajcie, hej.
pozdrawiamy.
pozdrawiamy Was.